I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm.
Cześć, witam Was na kanale Beskidzki Hodowca. W drugim już filmie w tym roku z kwok na jajkach. Jak widzicie, jest to kwoka, która była w poprzednim filmie na początku inkubacji. W tym filmie jest już pod koniec. I myślę, że w najbliższym filmie od pisklaka do kurczaka we wtorek będzie już ze swoimi kurczętami, bo już jest na końcówce wysiadywania. Ma pod sobą aż siedemnaście jajek, bo tak jak mówiłem w poprzednim filmie, miała troszkę jajek w inkubatorze, aby też był duży procent wylęgania, bo myślałem, że sporo jajek odpadnie, no ale odpadło tylko jedno, a też jedno swoje zbiła, no i zostało siedemnaście. Jest to również kwoka, jak ta kwoka z poprzedniego filmu, która już ma kurczęta z tamtego roku, kwoczy bardzo dobrze. W dalszej części filmu zobaczycie również kwokę, która jest z tamtegorocznych lęgów i również świetnie kwoczy. A tymczasem ja przechodzę do innych kwok, które są teraz w mojej hodowli. No i jestem już w kurniku, w którym są dwie nowe kwoki. Tutaj jest moja już kwoka, powiedzmy weteranka. Mam już ją bardzo długo i co roku świetnie kwoczy. Oraz tutaj mam drugą kwokę. Jest to młoda kura z tamtego roku. Mają pod sobą w sumie dwadzieścia pięć jajek, które będą ich. Czyli jest to piętnaście jajek od kaldaków oraz dziesięć jajek od brach miniaturowych. Wszystkie są z terminem na za dwa tygodnie, ponieważ pierwsze włożyłem jajka od kaldaków do inkubatora tydzień wcześniej, aby tydzień później móc dołożyć jajka od kur, żeby się wszystko w jednym terminie wykluło. Jak widzicie. Ta kwoka starsza, akurat nie ta, co teraz pokazuję, ta druga, ma pod sobą kilka jajek, które są z tym samym terminem, który jest w inkubatorze, aby po prostu dołożyć jajka, które odpadną i jak najwięcej było wylęgu z inkubatora. A film z inkubatora będzie dopiero za jakiś czas, ponieważ będę porównywał y, dwie inkubacje.
I tak jak mówię, bardzo liczę na te kwoki, ponieważ yy, no nie odchowałem jeszcze za dużo yy, kaldaków. A tak jak mówię, jest tutaj piętnaście jajek i już wiem, że są wszystkie zapłodnione, bo już je prześwietlałem i było bardzo ładnie widać. Co do jajek y, od brach, których y, mają w sumie dziesięć, y, jeszcze nie prześwietlałem, ale mam nadzieję, że za niedługo już, już to zrobię i się dowiemy, jak wygląda procent zalężenia. Jeśli chcecie film z prześwietlania jajek, to napiszcie w komentarzach i zostawcie łapkę pod filmem. Będę wiedział, że chcecie takie filmy. A na tą chwilę to są jedyne nowe kwoki w mojej hodowli. W tym roku były już cztery. Mam nadzieję, że będzie ich więcej i jakieś kaczki w końcu usiądą. A tymczasem ja już się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do następnego filmu. Cześć!